What's up, girls?
What's up, girls?
Witamy Was dzisiaj w filmie, który zapowiadałyśmy już, nie wiem, chyba odkąd mamy ten kanał, <laughs> czyli zamienniki e, szminki z Maca w kolorze Candy Yum Yum. I na początek taki mini quiz. Jedna z nas ma dzisiaj na ustach e, tą szminkę, a jedna ma e, odpowiednik tańszy. I wiecie, możecie się teraz zastanowić, pomyśleć, które, który, jak obstawić, a na koniec oczywiście powiemy Wam, wiecie.
Kto wygrał? <laughs>
Hehe. E, dobrze, a zanim to, to jeszcze chciałyśmy powiedzieć, że e, dzisiaj mamy niedzielę dwudziesty pierwszy dzień lutego, tak? Czyli wczoraj minął rok, odkąd założyłyśmy kanał, a, e, a jutro, czyli w poniedziałek dwudziestego drugiego będzie rok od naszego pierwszego filmu, także juhu!
Pierwsze urodziny.
<laughs> Tak.
To taka ważna dla nas chwila i przy tej okazji chcieliśmy oczywiście, chciałyśmy oczywiście podziękować Wam za wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, wszystkie kciuki w górę i za to, że byliście z nami, że nas wspieraliście, że nieraz dawaliście nam fajne pomysły na nowe filmy i zachęcamy, żebyście robili to nadal.
<laughs> Tak, dziękujemy. No. <laughs> E, dobra, przejdźmy już do rzeczy. Tutaj mam e, na środku taką dużą plamę, e, to jest Candy Yum Yum, a dookoła niej e, kolory podobne.
Odpowiedniki jakby.
Tak. E, I już Wam powiem, e, co wybrałam, czego szukałam i Daria powie Wam, <laughs> co myśli, czy to jest podobne w ogóle, czy w ogóle nie jest. Zobaczycie.
Tak. Bo zasada jest taka, że Marta zawsze musi mieć różowe usta, a no nie zawsze, ale prawie zawsze. I to jest taki typowy kolor Marty, czyli chamska różowa szminka, yy, która nie jest w ogóle moim kolorem. Yy, także to, że dzisiaj mam na ustach, to jest w ogóle jakiś wyjątek. Yy, dlatego Marta dzisiaj wam pokaże to, co ona zbiera zawsze, żeby, yy, żeby sobie porównać te szminki, jakieś tań, tańsze odpowiedniki znaleźć. A ja wam powiem, czy rzeczywiście są takie podobne i jakie widzę różnice.
E, to zaczynamy. Pierwszym produktem, jaki Wam pokażę, to w ogóle był pierwszy, e, pierwszy produkt, zamiennik, jaki, e, nie wiem, zobaczyłam w sklepie i uznałam, hmm, podobne do Candy Yum Yum, może zobaczymy.
Zamień.
I, i naprawdę jest e, bardzo podobny. To jest e, Loreal Glam Matte w kolorze pięćset dwanaście e, Fuchsia Flare. I wygląda tak. E, kolory Wam później pokażemy z bliska, e, a na razie e, opowiem Wam. To jest taka pomadka w płynie e, i ona jest matowa, to znaczy e, nie błyszczy się, nie jest taka, wiecie, połyskująca jak, nie, jak na przykład błyszczyk, tak, bo ma taką formę. Jest dosyć matowa, ale nie zasycha na ustach. E, I e, powiedz, moja droga, co sądzisz, że Ci otworzę e, opakowanie.
Pierwsza rzecz, jaką zauważyłam, to że ma taki dziwny aplikator. Takie serduszko.
Ale Loreal ma często właśnie taki aplikator w błyszczykach, czy...
Pachnie dosyć sztucznie, a MAC jak zwykle pachnie budyniem, <laughs> jak dla mnie przynajmniej. E, Boże, co ja mogę powiedzieć tutaj o tym? Bardzo ma mocną pigmentację. Zresztą szminki Maca też mają bardzo mocną pigmentację, co Marta wam na pewno potwierdzi. E, no, wygląda na matową, więc na pewno się długo trzyma, tak?
No właśnie nie, bo tak jak mówiłam, ona nie zastyga, więc yy, ona jest na tyle kremowa, że no, że jak tylko coś zjecie, napijecie się, ona się wszędzie odbije i szybko dosyć zje. Ale jest matowa, nie błyszczy się tak jakby błyszczyk na przykład. Tak.
Porównanie do Maca od zera do dziesięciu?
E, tutaj mam.
Kolorem osiem. Jest trochę mocniejsza moim zdaniem. Mocniejszy róż. Znaczy, wiecie, to już będziemy teraz omawiać takie drobne szczegóły.
Aha, jeszcze nie powiedziałam, e, MAC kosztuje osiemdziesiąt sześć złotych, bo sprawdzałam dzisiaj, a to kosztuje zależnek. Ja to w promocji kupiłam chyba za niecałe dwadzieścia złotych. Także
Bliskość kolorystyczną ja przynajmniej oceniam na y, osiem na dziesięć. Jest rzeczywiście trochę bardziej żywa.
no, są dosyć podobne. Dobra, następna rzecz. Moja droga, na przykład to. To jest Maybelline. <laughs> e, Color Sensational.
<laughs> Moje ulubione słowo.
<laughs> dziewięćset dwa Fuchsia Flesh. I tak wygląda ta szminka. I to jest normalnie, to nie jest matowa szminka, bo Candy Yum Yum jest matowa. Ta e, z Maybelline jest normalnie kremową szminką, ale jak wiecie, mam nadzieję, no, jest pełno e, tutoriali, jak zrobić z szminki e, błyszczącej zwykłą matową, także obejrzyjcie sobie. Więc to nie jest problem, żeby, żeby była matowa, ale kolor, jak sądzisz?
Kolor jest moim zdaniem, moim zdaniem trochę bardziej zbliżony.
To jest ta.
Praktycznie ten jest identyczny jak Candy Yum Yum, więc ja oceniam zbliżenie koloru na dziesięć na dziesięć. Pachnie bardziej słodko, pachnie jak taka świeczka zapachowa słodka do, do domu. E, ale generalnie no, wygląda mi na bardzo podobną, bo nawet konsystencję ma taką też dosyć tępawą, jak te szminki z Maca mają.
Mhm.
E, i wygląda na matową, także no tak jak mówisz,
Tak, ja bym powiedziała, że to jest e, chyba z tych wszystkich, które tu dzisiaj mam, to jest najbardziej podobny kolor.
najlepszy odpowiednik.
Tak, najlepszy.
Też mi się tak wydaje.
Mhm. Dobra, następna. Aha, ja mam zatyczkę.
Oj, kochanie.
E, kolejna może Avon. To jest e, szminka, którą kiedyś wyczytałam, że jest idealnym odpowiednikiem, e, ale nie jest aż taka idealna, jak na przykład ta z Maybelline jest lepsza.
Mhm.
To jest Fearless Fuchsia. Fearless Fuchsia. Tak wygląda opakowanie i tak wygląda kolor. Tutaj Wam pokażę Candy. No trochę się różnią.
No będzie widać to zbliżenie pewnie.
Darianna, oceń. No.
E, znaczy ja już widzę, że ta jest o wiele bardziej fioletowa. Znaczy, to, no o wiele bardziej. Wiecie, to i tak są takie małe różnice między tymi kolorami. To są już takie szczegóły, których się czepiamy. Ale moim zdaniem to jest bardziej fioletowe niż Candy. Candy jest typowo różowa, taki ostry różowy róż. A ta jest bardziej taka fioletowa, bardziej wpada w takie chłodniejsze tony moim zdaniem.
Mhm.
Ale rzeczywiście kolory są zbliżone. No niemniej e, oceniłabym podobieństwo kolorystyczne na dziewięć na dziesięć.
Tak, i ta szminka e, kosztuje y, niecałe dwadzieścia złotych, tam wiecie, koło piętnastu mniej więcej, zależy od katalogu. E, kolejna rzecz to jest u mnie nowość, e, którą kupiłam naprawdę całkiem, całkiem niedawno i to jest e, Revolution w kolorze, aha, sorry, <laughs> Salvation Velvet Lip Lacquer. I to jest kolor e, I Fall in Love.
A, jaki ładny.
I to jest pomadka, proszę Adriana, to jest pomadka zastygająca, zasycha na zupełnie matowo, na matowo, tak? Mhm. I ostatecznie na ustach jest naprawdę, naprawdę matowa, utrzymuje się i tutaj zależnie od tego, co, co z nią zrobicie,
Wow, ale kosmos.
bo Ona zjada się w, w bardzo, bardzo dziwny sposób, bo ona zasycha i tutaj, wiecie, od środka takie się, tak się jakby kruszy, więc to jest bardzo dziwne i nie wygląda to najlepiej.
Wysusza usta bardzo?
Nie, bo ona w ogóle bardzo krótko się utrzymuje. Wystarczy, że mówiąc, wiecie, tak, chcecie tutaj delikatnie zwilżyć usta, to ona w tych miejscach się kruszy, zjada od razu, także no nie najlepszy...
Mhm. Zjada.
E...
Ale jest taka, jak na błyszczyk, taką pomadkę w płynie, to jest taka dosyć e, gęstawa.
Tak, to jest to.
Ale kolor rzeczywiście zbliżony bardzo.
No. Ja bym powiedziała, że to jest też takie osiem, jak ta z, z ta pierwsza z Loreala.
Mhm. Tak, ta pierwsza. Bardzo podobna jest do tej pierwszej. Mhm. Zgadzam się.
Aha, i ona kosztuje około piętnaście złotych. Kolejne kolory to już są takie mniej e, podobne, bo są e, trochę jaśniejsze. E, przede wszystkim z natury e, Wet n Wild w kolorze Dollhouse Pink. Pink. <laughs> Pokazywałam Wam w, ostatnio we vlogu. Zobacz sobie.
Opakowanie takie nietypowe.
Ona jest jaśniejsza już.
O, dużo jaśniejsza, dużo bardziej jest Barbie.
Nie jest taka intensywna, tylko bardziej taka...
Nie jest bardziej pudrowa, ale też zdecydowanie wpada w tony fioletowe. I no, tak wam pokażę tylko na szybko porównanie. To jest ta. Zdecydowanie jaśniejsza i bardziej taka fioletowa niż tamte wszystkie. Tamte są typowo różowe, ta jest taka pudrowa bardziej.
Mhm. I nie pamiętam, ile ona kosztowała, ale niewiele, bo to jest dosyć tania firma.
Niedużo.
I ostatnia rzecz już, to jest najtańszy chyba produkt stąd, bo jest to Freedom i ta szminka kosztuje pięć złotych na, na stronach internetowych.
pięć a osiemdziesiąt parę.
I to się nazywa You Had Me at Hello. I proszę, moja droga.
Mhm. Tamtych nie wąchałam, zapomniałam.
Hm.
Najważniejsze, ta nie pachnie w ogóle. W ogóle nie ma żadnego zapachu, co akurat może być na plus całkiem.
A co to właściwości? Ona jest zwykłą taką standardową szminką, tak? Nie jest matowa, nie jest, nie jest jakaś specjalnie trwała, zwykła taka szminka.
Nie jest matowa właśnie, taki lekki połysk. Ale zbliżenie kolorystyczne e, dziesięć chyba na dziesięć też. Też jest bardzo zbliżone, albo dziewięć.
Nie, nie, ona jest trochę jaśniejsza, ona jest troszeczkę w ogóle przez to, że jest taka bardziej kremowa, ona jest mniej napigmentowana. Nie widać tak bardzo tego koloru, on nie jest taki intensywny, więc no nie wypada tak dobrze jak M A C. Ja myślę, że takie kolory, kolorystycznie może rzeczywiście jest praktycznie identyczna, ale na ustach tego tak nie widać.
Tonacja koloru jest taka sama, ale trochę się w, w funkcjonalności się różnią.
Mhm. Tak, i teraz Wam, e, aha, jeszcze pokażę Wam konturówkę, która nie jest identyczna, bo jest e, cieplejsza od e, Candy Yum Yum, ale jak na takie warunki, wiecie, e, jak to się mówi, drogeryjne, takie łatwo, łatwo dostępne i tanie przede wszystkim, to e, całkiem dobrze się sprawdza do tej szminki i to jest Golden Rose Dream Lips Lip Liner w kolorze pięćset dziewięć.
Aha. Bardziej taka koralowa. Mhm.
No i nie ma tu za dużo o czym mówić, po prostu konturówki z Golden Rose są ok.
Sprawdzi się przy tych szminkach.
I, i będą, ona będzie pasowała do tych wszystkich, także jeżeli potrzebujecie konturówek, to to jest ok do, do tego koloru. I teraz Wam pokażemy zbliżenia. Pierwsza oczywiście będzie Candy Yum Yum i już tu na środku robimy wielką plamę, żebyście dobrze widzieli.
I pierwszy zamiennik to Loreal. Już Wam pokazuję. Tutaj może. Druga to Avon, ta Fearless Fuchsia. Trzecia to Maybelline dziewięćset dwa Fuchsia Flesh. Kolejny produkt to Revolution Salvation Velvet Lakier w kolorze I Fall in Love. Teraz Freedom w kolorze You Had Me at Hello. I to są teraz ta i następna to będą te kolory jaśniejsze, już takie mniej podobne, ale zawsze, zawsze. Ostatnia to Wet n Wild. Jak widzicie, trzeba uważać przy otwieraniu, żeby sobie nie poniszczyć szminki. I tutaj będzie. I na koniec konturówka z Golden Rose Dream Lips Liner w kolorze pięćset dziewięć.
I na koniec mamy dla Was oczywiście rozwiązanie tajemnicy, którą zasiałyśmy na początku filmiku. Jedna z nas ma na ustach Avon w kolorze Fearless Fuchsia, a druga ma oryginalnego Maca. Jak myślicie, kto wygrał? <laughs> Mamy je dokładnie tak na ustach, jak trzymamy, czyli ja mam odpowiednik z Avonu, a Marta ma oryginalną z Maca. I tak jak mówiliśmy w filmie, ta jest trochę bardziej fioletowa, co zauważyliśmy dopiero jak nałożyliśmy na usta.
Mhm.
Ale ogólnie, przysuń trochę, o. Ale ogólnie widzicie, że kolory praktycznie niewiele się różnią.
Tak, zresztą już widzieliście też na, na zbliżeniu, także sami ocencie, która Wam się najbardziej podoba, która jest najbardziej podobna do oryginału i na którą ewentualnie się zdecydujecie, jeśli w ogóle ten kolor Wam się podoba.
To już wszystko w tym filmie. E, y, mam nadzieję, że jeżeli wśród Was są jakieś fanki takich kolorów jak ten, <laughs> e, to znalazłyście jakiś tańszy odpowiednik e, szminki z Maca. E, I mam nadzieję, że Wam pomogłam. <laughs> Jeżeli Wy macie jakieś lepsze odpowiedniki, e, to oczywiście piszcie, bo ja chętnie go kupię i sprawdzę. <laughs>
Setny raz te, ten sam kolor kupi bardzo chętnie, na sto procent, gwarantuję Wam to.
Tak.
<laughs> I też jeżeli k-, korzystałyście już z któregoś z tych pomadek, które Wam pokazaliśmy w dzisiejszym filmie, to też napiszcie, jakie są Wasze spostrzeżenia odnośnie tego podobieństwa i, i czy rzeczywiście mamy rację porównując je do Maca, czy jednak dużo się różnią. Dajcie znać w komentarzach jak zawsze.
Tak, e, i w ogóle jeśli macie e, odpowiedniki jakichś innych popularnych e, szminek, e, które bardzo lubicie i uważacie, że są identyczne, to polecajcie nam, bo e, wiadomo, że lepiej kupić sobie to coś tańszego, a podobnego, e, niż wydawać e, fortunę na takie szminki.
Też to jest bardzo fajna forma moim zdaniem, jeżeli chcecie się najpierw spróbować, czy ten kolor Wam pasuje, czy nie, to nie ma sensu wydawać na początek osiemdziesiąt parę złotych na szminkę z Maca.
O. Albo naciągać kogoś.
Na prezent. Bierzcie w ciemno. Ale rzeczywiście fajnie kupić sobie jakiś e, tańszy odpowiednik, sprawdzić, czy w tym kolorze się dobrze czujecie, czy często go nosicie, czy, czy pasuje Wam do Waszych strojów, do Waszych nastrojów przeważnie. I wtedy jak się do niego przekonacie, to zainwestujcie sobie w e, droższą, bo to są takie kolory, które rzeczywiście, no może e, ja podziwiam wszystkie te z Was, które na co dzień noszą takie ostre kolory, ale to przeważnie są takie kolory, przynajmniej w naszym życiu, które nosimy sporadycznie, e, więc no musicie sami ocenić, ile razy Wam się przyda i czy warto w Waszym trybie życia kupić sobie e, droższą.
Tak. Mhm. E, racja. <laughs> E, dobra, dziękujemy Wam już za oglądanie. Pozdrawiamy oczywiście jak zawsze. Piszcie komentarze, e, kciukujcie, jeśli film Wam się podobał i subskrybujcie, jeśli, jeśli, jeśli tego jeszcze nie robicie, a chcecie być na bieżąco naszymi filmami. Dziękujemy jeszcze raz.
Do zobaczenia, pa!
Pa!